Siema zjeby. Dziś będziemy jechać na złotą Intercity, kurwa. No, na Plet Fade. No. I Bartlawica. Uh, uh, uh. Tu jest zjeb. Będziemy jechać z kolejnymi zjebami na złotą.
Z Kalisza.
Ej, przegram. Przegram. Trzy crown on me? Zjebie, przegram. Przegrałem. Twoja wina. Twoja wina. Co on robi? Ja
Ała, ty kurwo.
Ej, Dawid, bijemy się.
Nie, ja muszę nagrać, jak robię bara. Nie, nie biję, nie bo z tą bicie.
On się boi, że on bić na
Czekaj, ja nagram bara mojego.
Nie nagrasz bara.
Kurwa, ja myślałem, że... Nagraj, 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 nagraj bara, dobra. Dobra, sieka. Ała. I teraz nagraj to jeszcze, nagraj to, nagraj to, nagraj to. Zapłóć. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to.
Damian, co dzisiaj katujesz na złotej?
Dzisiaj?
Ja dzisiaj katuję Willy, Willy, Willy Wonka.
I think maybe some toboggan. Toboggan.
A Rudy zjeb?
Eurotable.
Maybe toboggan, yes.
Mm. Fuck this nigga.
Ej, ej, Tobogan.
Ja,
Tobogan.
Pokaż jeszcze raz.
Rudego.
No, a to tak wygląda.
No pewnie ta, morda
Ta, bo tak.
A ja sobie pierdolnę trzy szóstkę.
No pewnie ta.
No zrobię.
Serio próbujesz?
No spróbuję może.
Yo!
Szczególnie teraz?
Hello, Widzewen.
No to treningowy, czyku.
Treningowa jest piękna, co Dawidek?
Nie.
Widzowie, bierzemy.
Dobra, ja
Tak, to nie będzie
Bo nie wiem prędkość. Dobra.
Na spokojnie. A ty już z GoPro latasz? A ty wszystko nagrywasz? Teraz już?
Tak.
No dawaj.
No ja się jeszcze czuć na tego te graba muszę. O! <laughs> Nie, źle zapałem trochę. Joluś. Oj, oj, oj. O, to będzie mocne, widzowie. Oj, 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 oj! Nagrałem! Nagrałem! No i klasa. O kurde, idziemy, widzowie, skoczyć z Bartusiem niedolną. Czyli bez siódemy, od siódemy w dół.
Może ktoś z nami. Nie, oni poszli ten. A co?
Tuberek.
Boję, że nie jestem wczuty ani trochę.
No, ale to będzie tak wdupcać.
Jestem taki sztywny.
Ja właśnie jestem luźny.
No ja sztywny.
Wszystko jakoś tak siada.
A mi takie, no nie wiem.
Kto chce pierwszy?
A, bo ty followcama będziesz robił.
Aha.
No to za Bartkiem mi się najlepiej, bo on tam...
No.
A nie stoją rowery?
Nie.
Nie. Lecimy jakby co!
Możemy?
On nic nie słyszą, bo kopią.
Ta, bo oni kopią.
Dobra, to jedziemy.
O kurde, nie, nie blisko, dobra. O nie, to ja tego nie skaczę, bo to jest zdradliwe.
Ale zrobiłem tego.
Żółwik.
Jak się nazywał? Euro.
Klasa. <laughs> No i klasa. Jeszcze raz polecimy. Takie same ustawienie.
No, obojętnie.
Tak.
Teraz Marceli pierwszy.
To czekaj, noska wyschnie.
Ugh, stoczam się.
Może tebla spróbuję.
Tej bla... Uuu.
Takiego porządnego. Ja to muszę tego. Ruszę. Zap... Ej, zrobiłem tą klamkę. Jest mega zatłumiona, ale nic nie cieknie, absolutnie.
Patrz. A no, wycieknie. Dobra.
Co się idzie? Co się idzie? Co to idzie?
Skaczecie? A, wy tego. Co? Nie, na razie to jeździmy, a potem całą.
Nie, my skaczemy.
Oni tam siedzą.
To co, dawaj pierwszy.
No nie, ja miałem.
To Celi pierwszy.
No to dawaj pierwszy.
No to...
Bum, bum i bum.
Bum.
I...
Lecimy! No dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, to mi się podobało. Oj, chciałem one hand, ale... Table? O, ale sraka. O kurde, ale to dziwne.
Nie poszło.
Ja trójki nie poleciałem, bo w niego wjechał.
Ale dziwne to ten. Serio? To sata mnie wybija do, y, w dupca. One hand. O kurde, jak rozkopali ładnie. Ble. I teraz grzybol wali, sui. A nie, co ty, człowieku? <laughs> Nie wyhamuję. Dawaj!
Oni coś tam ten tego, a ja tej... A ja próbą tabletopos. Próbą tabletopos. Ej, dobra, nie taka zła próba. Tylko zapałem za gacie, a nie za ten. A nie za siodło. O, idzie kierownik z aparatem! Kierownik profesjonalista. No pierdol! Nice. Oj, to będzie dobre sui. O! Takiera się! Takiera tako! Ale muzę wkleiło.
Ale ja ci nagrałem tego olda wcześniej.
Dawaj, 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 dawaj.
Gówno! Ja go tak lubię wkurwiać. Dobra, jedziesz?
Nie.
Dobra, to ja jadę.
E, dawaj, ja po tobie.
Ja nie wiem, ja się boję, że nie złapię ręką tego.
Złapiesz. Nie, ty prędzej, prędzej od, za, ma, za mało odchylisz, niż w ogóle puścisz.
Jedź, ja za tobą.
Oj, oj, oj. Ej, czekaj! Przy toboganie łapie się siodełko kolanami?
Nie.
A, to dobrze.
Przy toboganie odchylasz się właśnie.
No właśnie zapomniałem! Takiego laga dostałem nagle. Czy ja mam, a, czy ja mam łapać to siodełko, czy nie?
Proszę.
Dziękuję. Widzicie?
Ta, czarownica.
Abracadabra. Tak, jedna, jedna z gwiazd.
Gapa, please, na gapy w ogóle.
Na gapa, czekaj, raz skoczę jeszcze to, bo ja chcę tobo, ja chcę tobo.
Dobra, bo ja tak kurwa marzyłem, żeby właśnie takie linie polatać gapu.
Oj, sketchy.
Pół, pół roku chcę takie kurwa hopy właśnie gdzieś dorwać dorwalem.
No, mi, mi tam Za dużą. Idziemy?
Co?
Dużą lecisz?
Nie no, dużą to nie.
Nie no, ale bez tej piętnastki. My na jakiś...
<laughs> Olek, jak to brzmi? Bez tej piętnastki.
Powiem ci tak. Jakbym jeździł na fullu, to może.
Ale my na dirtach lataliśmy. Na flat.
No ja rozumiem, nie? Ale ja takich dużych hopek, hopek nie latałem też, nie?
Dobra, y, ja jadę, kamerzy.
Znaczy na...
No mówię, że nie latałem.
O, o, to było ładne. To wyszło. To wyszło. Formres, przygoto przygotowanie do Beko.
Jak to
Nagranie jaką bekę robię.
Gogle?
Mamy poduszkę.
O,
Mamy kurwa zbroję rycerza.
o, <laughs> będzie transformacja do Beko.
Ej, kręcisz te dwa bary?
O kurde!
Ty, kręcisz te dwa bary?
Widzowie, ja wam pokażę stan techniczny bolida. Stan techniczny bolida. Bolid nie ma luzów, ale widzowie.
Ja ty nagrywasz?
Jaki banan! To proste, to banan! Co nie krawczyk?
Wolny kurwa zajebista nakleja.
No, kurwa, dziberska. Dobrze, stan maszyny.
Ja bym jakiegoś kameramana potrzebował.
Jak ty nagrywasz, Rudy?
O.
O co mi chodzi, żeby to z przodu.
To nagraj jak tańczę. Robimy taniec złotej.
Ale nie, że miasto.
Dobra, robimy jakiegoś T R grabika. Ale coś tu jebie zaraz w tym rowerze. Przysięgam, nie wiem, taki dźwięki zamor wydaje, jak ląduje. Dobra, tu mi wychodzi, ale to logiczne. O, nie nagrałem.
Dobra, będzie, będzie.
A co ty chcesz?
One side'a.
O! Odważnie. <laughs> Jak to zaraz kurwa beko będzie, to ja mówię odważnie.
Stój tu. Będzie one side, będzie one
Ja to nagrywam, jak to... Dobra, widzowie, to jest czas na takiego clean tobogana. Co, Luś? No paparazzi? No paparazzi? Masz dwie dyszki.
Ja się boję to coś zrobić, no.
My name is Louis. Co się stało?
Ja się boję, że puszczę rękę i wyląduję tak jak na bicu.
E, nie.
Nie, to to spuszczę rękę.
Prędzej po prostu zatrzymasz się na czymś takim, niż na, niż na takim puszczeniu niezłapaniu.
Tak?
Tak, ja tak robię zawsze.
Dobra, ale tu masz ziemię, a nie będziesz cały tak.
A nie beton, kurwa. Dobra, lecimy.
Uuu, teraz ładnie dało.
Taf!
Jeszcze to przytrzymaj i będzie tak.
No właśnie próbowałem teraz przytrzymać już, ale taf!
To trochę gięcia zaraz, jeszcze nie papa by
Rzut. Uuu, ale tu miękko jest na tym, to nic nie słychać w ogóle. Ale nas trzeszczy. A to jakieś gówno, nic nie słychać tego. Ajajaj. Jest ekipa. O Kusman! Ty żyjesz! Ok.
Pierwszy raz na rower od... Nie wiem.
Tylko wasza dwójka jest?
Dalej z tymi rowerami trzeba.
Ta, bo...
Witam pana.
Przyjedzie o piętnastej. No ale wiesz, on, bo on jest w Łodzi, on był rano.
Weź rower Gawrona.
Dobra, ładujemy tego tobogana dalej. Bartek, masz, masz zadanie bojowe, kręcisz beko. Nie może być gorszy.
Pierdalaj. A ktoś zakręcił?
Tej kurwa siema.
Te będzie kręcił.
Ten pojeb będzie kręcił.
No kurwa siema.
No nie wiem jak...
A mi wybiło wysoko.
To tej wykopa pojebać, kurwa.
Ajajaj. U, i dwa bary, patrzcie. Aj, X-apik. Jedzie. Tu, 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 tu. Ej, nie mogę złapać dobrze tego siodła. O, kierownik rozdaje? Co kierownik rozdaje? O, o, o.
Ja dziękuję.
Dziękuję.
Chcesz? Kurde, szybko schodzi. Brać póki jest.
Nie.
Chcesz? No to ja biorę.
O, teraz po czekoladce wyjdzie triczek. Ech. Wiedziałeś, czy ja mogę?
Dawaj.
Dobra, wywalone. Uuu, ale ładne to było.
Ja już na gapy poszedł.
Co masz?
Na gapy bym poszedł.
Na wielkie? O kurde, nie, ja się boję. O, ale przytrzymałem.
No robisz, to już tak... O, tutaj
<laughs> Jak sztywno, ale to coś jebnie zaraz, ja to czuję. Ja to czuję, że coś jebnie zaraz. Dobra, nagramy sobie, jak teraz lecą ładnie. Co tu taki odstęp? I... O kurde, jaki table. O, idzie agencik. O, jak się zgiął. Jeszcze, jeszcze jedzie tam. Ostatni. Dwóch. O kurde! Klas. Lekki banan, lekki banan, lekki.
Zamówię sobie kierownicę spokojnie.
Lekki banan. Dobry czołgista. Blizny wojenne. O kurwa. Oj, prawie! Kurwa, prawie, prawie! Ale to wbiło go po prostu w ziemię.
No jak z tamtego
Ale... O kurde.
Pokażcie.
No mój kurwa! Aj, o kurwa, <laughs> kask, kask już zleciał! <laughs> Aż kask kurwa zleciał! Kask spierdolił z wrażenia!
Ja cię.
Ja pierdolę!
Aż kask...
No chciałem se skoczyć i jakoś się tak stało. No.
O! No i co, poskakali, pojeździli i do domu. Sieradz z Kaliszem wraca. No i co, było beko, pierwsze beko na złotej. No i co, zobaczymy się jeszcze, jak dojdziemy do Sieradza na pampa raczej. Oj!
Okej.
Dalej rękę daj. Oj, no, ładnie, ładnie! Jest, brawo!
Bóg, honor, ojczyzna, jebać enduro!
Jebać enduro! Brawo!
Ej, Grzesiu.
Jeszcze sezon pojeździ, to pierdolisz!
Pato, bar, bar.
Adi boss zdisował.
Adi boss disowa.
Ale on zawsze, on zawsze po połowie dopiero znowu
Dobra, Jaro.
Bosi.
zaczyna kręcić głową.
Bosi.
Nie no, ja nie robię tej trójki, bo nie umiem, ale...
Daj Bartek, kręć!
Się boję trochę.
Wiem co!
Mam obawy.
Tail whip! Ale
O kurwa!
To zakręć tego po prostu.
bo nie robiłem dawno. Nie, truje do tail whipa.
Ale nie, to mówię do niego.
Lecicie czy nie?
Dawaj truje!
On?
Tak. On kręcił.
Tutaj?
sto osiemdziesiąt zrobił najwięcej.
Uwaga, tail whip!
Ja i moje dziewięćdziesiąt na stoliku.
O kurwa, tej whip.
Tak, siedemdziesiąt.
Dawaj, jebaj go! Jebaj go, jebaj!
O kurwa! Ej, ten, ro ten rower tego kurwa nie przeżyje.
Boże, Kelly.
Boża sterka.
Boże.
Ej, co ty zrobiłeś?
Ale kosteczka. Nie. Świeży, kurwa.
Dobra, jadę.
Gabron, idziemy gapy zaraz?
Nie, ja tu kurwa chcę tego golda wykasować, tylko się boję puścić rąk.
Ale ja nie wiedziałem, co się dzieje przy tej trójki.
Bo patrz, ja już łapię i nie mogę puścić.
Domyślam się.
Ej.
Dawaj.
Robimy tobo.
Dawaj kastrat.
Ja może...
Nie, robimy te w ter, ter graba. Aj, nie złapałem. I propeina.
To całkowicie będzie miękko, tam kurwa ląduje, tam twardo.
Eh. O kur... jak ci głowę tak czasnęło.
Wymieniłeś te klocki?
Tak.
To u ciebie czy u Bartka?
U mnie. Bo mi chyba cieknie zacisk. Ale był tapik taki. Cyk. O, jedzie agencik. O! Nagrałem!
Ominąłem nogą pedał. Bo spadła mi w bok, ale kurwa było blisko.
Dawaj Bartuś! Oj! Oldzik. Dis.
Dawaj, ładuj, ładuj! Jo!
A ten z głośnikiem.
O, z głośnikiem. Trofejnik. On styl, nie?
O kurwa, jaki flat!
Ale grubo!
Czemu ty masz taką chujową grafikę? Dobra, już mnie nie nagrywaj.
Dobra emotka. Chłopaczki będą zaraz lecieć.
Tutaj jesteśmy z Rudym, z Rudym Cwelem.
To nie będzie wstawione.
Będzie.
Jo! Jaki świr.
No, pierdolnięty.
Ej, Bartek się nauczył.
O kurwa! Ja pierdolę! Ej, Gawron, masz telefon przy sobie?
Gawron? siedemnasty?
Ale mnie wbiło w tą ziemię. O, o kurde, jak ci łeb tak.
Bo mamy z górki teraz.
Szt, opa. Bar. Klasa. Przecież Gawron. Ale sketchy.
Zapomniałem w ogóle się odchylić tak, tak mocno.
Kurwa, ale ty, ty tak sketchy zrobiłeś, że to chuj.
Dobra, leć.
Ty zacząłeś tak.
Ej, dobra, to leci, bo ja dawla.
Dawaj, leć.
O kurczaczki! Nogi mi pospadały. Oj, oj, się obsrałem. Nogi mi pospadały. Robimy to, bo jest taki kąt, że będzie widać. No kusy!
Pierdol się, na to nie ma chuja.
Ładnie. O! Ale bokiem! Dobra, już wiem, co źle zrobiłem. Nie dałem na najszerszym obiektywie po prostu. Dlatego nie było tak widać.
Ej, ja po prostu na trika.
Też nie mam do chuja.
Robię, ja już wszystko zrobiłem, człowieku. Ja mam to robić. Teraz bym sega tylko latał, ale to zaraz.
To...
Nie robię tego bara, ja nie mam takiej psychiki.
O kurwa, ale bokiem poleciałem, kurczaczki. Ajajaj. Tego nie było.
Hej. D K, my jedziemy.
Kurde, znowu krzywo. A. No mnie w boczek tu pojechało.